Cześć, ja jestem Patryk, a wyglądacie czwartkowy odcinek Życia Maturzysty. Wczoraj y, z dziewczyną stwierdziliśmy, że chcemy iść na lody, poszliśmy po te lody do Tesco. Przy okazji wyszło na tym, że wyszliśmy z dwoma lodami i trzema tablicami korkowymi, z czego dwie były dla mnie. Zawsze chciałem mieć tablicę korkową, nie wiem dlaczego. Dzięki tej tablicy korkowej zorganizuję sobie cały dzień i mam nadzieję, że w końcu, już narzekam, że nic nie robię, mam nadzieję, że w końcu się wezmę do pracy. Polecam w Tesco takie lody Tesco Value, niby jakoś taka nowa dobra jak to Tesco. Lód czekoladowy, jeżeli ktoś lubi bardzo lody czekoladowe na patyku, no to polecam, bo był lód czekoladowy w polewie czekoladowej z kawałkami czekolady i ziarna, z ziarnami kakaowca. Ziarna kakaowca to tak mi się trochę nie chce wierzyć. Nie wiem, jak wygląda ziarno kakaowca, nigdy nie miałem ziarna kakaowca w ręce, ale ta polewa z tymi ziarnami kakaowca to nie wyglądało tak jak ziarna kakaowca, tylko po prostu jak kawałki czekolady, ale lód naprawdę smak, smaczny, bardzo czekoladowy i polecam każdemu, kto lubi lody czekoladowe. A propos lodów, dzisiaj wracając ze szkoły, ziemi, często też pewnie macie z tym do czynienia, że na ziemi widzicie loda. Ja w takich chwilach wyobrażam sobie ten smutek tych, tej osoby, tego dziecka, czy tego, kto tam sobie kupił tego loda, jak mu ten lód spadł. No ja też bym był smutny, jakby mi spadł lód świeżo kupiony i nagle leży na ziemi, a szczególnie w kulce. To już w ogóle jest to tak jak z filmów. Dostałem loda z kulką i kulka za chwilę spada. No. Cały czas czekam na mój plastik, żeby sobie pojeździć tym samochodem. Już nie mogę się naprawdę doczekać. Ponoć w przyszłym tygodniu, we wtorek albo środę mam to mieć. W ogóle fajna strona do śledzenia prawa jazdy. Wpisać w Google prawo śledzenia prawa jazdy, swój PESEL, imię, nazwisko i wyskakuje cały proces jego tworzenia. Mój jest jak na razie przyjęty do realizacji. Następny krok to jest do odbioru, a następny krok po nim to już odebrany. A propos tych tablic korkowych, na innym kanale miał sposób na odchudzanie się i miał, zrobił sobie kartkę, gdzie na tej kartce zaznaczył sobie dni tygodnia, cały miesiąc chyba, i robił sobie tam znaczki, że jak z, na przykład udało mu się, to zrobił kółeczko, jak mu się nie udało, to X. No i to tak wizualnie myślę, że radziło. Ja chcę zastosować coś takiego samego, tylko no nie w odchudzaniu się, tylko ogólnie mm, w robieniu tych rzeczy, które mam zrobić. No chciałem zrobić sobie plan dnia. Jeżeli zrealizuję cały ten plan, no to tam sobie wstawię, no nie wiem, kółeczko, a jeżeli nie zrealizuję, no to X. I tak to będzie mi, mam nadzieję, że będzie mi to pomagać, bo tak wizualnie, jak zobaczę tak kilka X-ów, czy tam dwa, czy trzy, to tak powiem sobie, wezmę się do roboty i znowu tak wrócę do tego i może tak wyrobię taką systematyczność dzięki temu, mam nadzieję. Dzisiaj właśnie muszę się potem pouczyć, zrobić zadanie z matematyki, pouczyć się z fizyki, jutro mam kolejny sprawdzian, tym razem z teorii, z tej naszej, no u nas z fizyki to sprawdziany są co tydzień, co dwa tygodnie średnio. Czy to teoria, czy to zadania, czy to teoria i zadania, lub jakieś kartkówki oczywiście, zapowiedziane lub niezapowiedziane. Dzisiaj piszę z kolegą, znaczy kolega do mnie napisał, jak byłem na lekcji, czy, czy jestem w szkole. Tak, czy jestem w szkole. Napisałem, że tak i napisał, że wpadnie do nas może. Kolega uczy się gdzie indziej. I napisałem do niego, gdzie jest. On napisał, że Yy, wylewa beton. A ja spytałem, to ty w szkole jesteś? No i okazało się, że wylewał beton. Hmm. A miejsce na, do nagrywania zmieniłem z powodu takiego, że siedząc przed biurkiem byłem tak bardzo oświetlony, że wydawałem się cały żółty, a poza tym nie po to malowałem te paski z tyłu, żeby nikt ich nie widział. Na początku plan był taki, żeby zrobić tylko cztery, ale tutaj jest w tej chwili dwanaście, czyli cztery, czyli jeden pasek byłby tak szeroki jak trzy. Brzydko to by wyglądało, a teraz jakby jest tak namalowane, to kojarzy mi się to z jednym moim kolegą i z San Francisco. Nie mam pojęcia, dlaczego mi się to kojarzy właśnie z San Francisco, a nie z nim. Chyba przez ten kolor niebieski głównie. Takie mam wrażenie. Może on ma koszulkę z napisem San Francisco, jakoś tak mi to zostało w pamięci. Kiedyś miałem na ścianie kratki, wuja mi namalował, kratki miałem. W ogóle te ściany są w kiepskim stanie. Tutaj mam pęknięcie, na suficie mam pęknięcie, ten pokój to jest taki trochę w kiepskim stanie. Kiedyś przywieszałem tutaj wszystko, co się dało, teraz jak właśnie pomalowałem pokój, to nie przywieszam wszystkiego, co się da. Miałem tu naprawdę pełno obrazków, pełno jakichś rzeczy na taśmę przyklejonych, wbitych gwoździ. Tutaj ta ściana była dziurawa jak ser szwajcarski, bo przy, przybijałem do niej pistolet taki na kulki. Wbijałem te gwoździe i niestety te ściany są takie, albo ja nie umiem po prostu wbijać gwoździ, ale wątpię. I wbijam te gwoździe i one za chwilę się robią luźne i wypadają i muszę wbijać od nowa i się robią nowe dziury. No i tak to się wszystko zapętlało i tak powstawał właśnie mój pokój, który był serem szwajcarskim. No i miałem tutaj właśnie kratki i jeszcze widać jakby zarys tych kratek, taki kancik, jak się ktoś przyjrzy. W ogóle tak patrzę, to już mam tam brudną ścianę, tu mam brudną ścianę. Jakoś kiepsko to pomalowałem, jak widzę, ale tylko jak jest słońce, to tak, tak się wydaje. Jak nie ma słońca, to wszystko w porządku. W ogóle ten kolor niebieski to trochę jak do pokoju dla niemowlaka, mam takie wrażenie. Tu wam pokażę sufit, może będzie bardziej o. Taki ma to odcień. No a nie jest to pokój dla niemowlaka. Chociaż czasem czuję się jak dziecko, na przykład jak idę sobie chodnikiem, to idę po krawężniku, rozkładam sobie ręce, żeby trzymać równowagę. Nie wiem co jeszcze, tylko ten przykład przychodzi mi do głowy. W ogóle mam wrażenie, tak, że przez tę erę tych komputerów mam młodszego brata, który chodzi do klasy piątej, szóstej podstawówki. Wydaje mi się, że ja żyjąc wcześniej miałem o wiele lepsze dzieciństwo niż on. W ogóle mieszkam na osiedlu. Według mnie najlepsza opcja dla małego dziecka, ponieważ ma masę kolegów, ma co robić, bo podwórko jest gigantyczne. No tylko zależy od rodziców, czy go puszczam, czy go nie puszczam. No ale ma masę kolegów. Ma, jest boisko, przynajmniej u mnie, jest, jest co robić, zawsze jest co robić. No a mój brat zamiast sobie wychodzić na dwór kiedyś, to siedział przed komputerem i tak sobie siedzi przed tym komputerem. Ja czasem zastanawiam się, bo jak byłem mały i był śnieg, to mój tata organizował mi i mojemu drugiemu bratu, bo mam dwóch braci. Jeden chodzi do mojej szkoły, jest w pierwszej klasie, a w trzeciej. Jak pewnie wiecie.
Organizował nam kuligi z moim kuzynem, kuzynami, kuzynkami. No i tak zawsze na tych kuligach kiedyś jechałem, chyba przedostatni albo jakoś tak, i spadłem z sanek, wiadomo jak to na kuligu czasem się spada z tych sanek. Wjechał we mnie wuja na sankach, w plecy. Mm, nieprzyjemne. Nie pamiętam dokładnie jak to było, bo byłem mały. No już było to kilka lat temu, ale naprawdę bolesne przeżycie. No i mam wrażenie, że mój brat, ten najmłodszy, że na takim kuliku chyba kiedyś był, na pewno był, wydaje mi się, że był, ale na pewno rzadziej niż ja, bo ja tak, takie kuliki to miałem co zimę praktycznie. No takie dzieciństwo w tych czasach to, no jak w jednej piosence, nasze dzieci już nie poznają ery bez Facebooka, nie? A my znamy tą erę bez Facebooka, no my znamy erę z naszą klasą, jak to się zaczynało. Ja pamiętam, jak miałem naszą klasę, nie chciałem mieć Facebooka, nie wiem czemu. Znaczy nie miałem Facebooka, miałem naszą klasę, bo Facebook wydawał mi się taki... Nasza klasa to był taki polski portal i tam byli Polacy, a na Facebooku to sami zagraniczni. To były jeszcze takie czasy, jak to do, ten Facebook wchodził dopiero do Polski. Nie wiem, kiedy Facebook wszedł do Polski, ale jak byłem mały, to wydało, wydawało mi się, że on dopiero wchodził do tej Polski, do naszej Polski. No i ta nasza klasa była tak jakoś bardziej mi bliska niż Facebook, a teraz naszej klasy po prostu nie ma i jest Facebook. I wszyscy mają Facebooka. Tak jak na przykład dzisiaj w szkole usłyszałem, że filmik Gangnam Style, ta piosenka od psów, ma już dwa miliardy wyświetleń. Wy też puszczajcie mój filmik w świat, żeby miał dwa miliardy wyświetleń. Albo nawet więcej. I komentujcie, zachęcam was do komentowania, do oceniania. Możecie zasubskrybować mój kanał, jeżeli wam się podoba. Nie mam nic przeciwko. Drugi raz nagrywam zakończenie. Szybko muszę się pośpieszyć, bo widzę, że mam jakiś limit chyba szesnastu minut na filmik na nagranie, co mnie zdziwiło. Lecę, wy się trzymajcie ciepło, tak ciepło jak jest dzisiaj na dworze. Ja się zawijam, więc standardowo po prostu cześć.